W kolejnych wiadomościach wita Państwa Adriana Szabała. dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku odbyła się wizyta studyjna liderów ze Szkoły Liderów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności w Gminnym Ośrodku Kultury w Główczycach.
Liderzy ze Szkoły Liderów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności podczas wizyty studyjnej na zaproszenie dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Główczycach, pana Pawła Żmudy, w ciągu trzech dni odwiedzili Słupsk, Ustkę oraz gminę Główczyce. Chcieli dowiedzieć się, jakie ciekawe działania mają miejsce w naszej gminie. Poznali trasę geocoachingową, mogli podziwiać występ zespołu Klęcinianki oraz wziąć udział w zajęciach animacyjnych klubu wolontariusza Amicus. Obejrzeli również prezentacje dotyczące naszej gminy oraz pięcioletniego okresu działalności Amicusów.
Klub Wolontariusza Amicus obchodził piątą rocznicę działalności.
Klub Wolontariusza Amicus, działający przy Ośrodku Pomocy Społecznej w Główczycach z siedzibą w Gminnym Ośrodku Kultury, został założony pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Od początku istnienia w klubie działało ponad osiemdziesięciu wolontariuszy. Aktualnie działający wolontariusze zaprosili swoich poprzedników oraz władze i osoby wspierające, jak i zaprzyjaźnione z klubem. Podczas uroczystości wolontariusze przygotowali występy taneczne oraz występ sztuki kuglarskiej. Przybyli goście dziękowali za współpracę oraz życzyli dalszej wytrwałości w działaniach. My również dołączamy się do nich i życzymy Wam satysfakcji z działań, które podejmujecie. Żeby nigdy nie opuściło Was poczucie, że robicie bardzo ważne i wartościowe rzeczy dla drugiego człowieka.
Pięć lat temu pojawiliście się nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co, ubraliście żółte koszulki, czyli wasz znak rozpoznawczy i zaczęliście działać, czyli na początku to tworzyć coś z niczego, tak na dobrą sprawę.
Dzisiaj myślę, że żaden z nas, żadna z nas nie wyobraża sobie gminnej imprezy, gminnego święta od małego festynu po duże gminne imprezy bez waszego udziału. Myślę, że to wpisaliście się na stałe w jakby krajobraz naszej gminy i myślę, że pozostaniecie tutaj trochę dłużej.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim witam młodzież. Słuchajcie Państwo, na pewno większość z Państwa wie, że ja na co dzień właściwie yy, tak jakby yy, współpracuję z młodzieżą, bo prowadzę klub sportowy, więc do czynienia mam z nimi na co dzień i jest mi bardzo miło. I tak jak Wam mówiłem, jak dzieliliśmy się opłatkiem, ja się bardzo cieszę, że w Waszej drużynie nie ubywa nikogo, a wręcz odwrotnie przybywa. Ja zawsze mam taki dylemat w sporcie, no bo raz tych sportowców jest więcej, raz ich mniej, a u Was zawsze jest coraz więcej, z czego ja się oczywiście bardzo cieszę. W imieniu Rady Gminy chciałbym bardzo serdecznie podziękować za, za Wasz trud, wysiłek.
Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would follow you. Oh, oh, say something, I'm giving up on you.
And it's a talent most people should learn how to make you laugh without saying a word. Uh-huh. People have to yell nowadays to get heard. Uh. But Charlie was a man and that man could turn serious into delirious. He had a myriad of ways to paint a smile, and every woman in the house went ooh. If they wanted to act, they better act on cue. So.
Lotniczy bal seniora, czyli kolejna odsłona zabawy dla osób starszych.
drugiego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku Klub Wolontariusza Amicus wraz z Gminnym Ośrodkiem Kultury zorganizował bal seniora, którego tematem było lotnictwo. Seniorzy otrzymali bilet na podróż w czasie. Przy wejściu seniorów i innych gości przywitały stewardesy oraz kapitanowie lotnictwa cywilnego. Jak na prawdziwym lotnisku pasażerowie przechodzili kontrolę przez skaner i pikającą bramkę. Bilety były kasowane przy wejściu na pokład, czyli salę widowiskową. Oficjalnie gości przywitały władze gminy wraz z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury i koordynatorem wolontariatu, a zabawę rozpoczęła para królewska poprzedniego balu. Tradycyjnie również i tym razem wybrano królową i króla balu. Imprezę uświetnił przygotowany pyszny poczęstunek, występy taneczne, skecze oraz pokaz kuglarstwa. Na życzenie gości wystąpił Iwan Komarenko. Seniorzy bawili się do późnych godzin nocnych.
Kolejne sukcesy w piłce siatkowej dziewcząt z gimnazjum w Główczycach.
trzydziestego pierwszego marca odbyły się półfinały powiatowe, podczas których trzecie miejsce zajęły Koszyce, drugie Ustka, a pierwsze miejsce na podium dziewczęta z Główczyc. Tym samym drużyna z Główczyc awansowała do finałów, które miały miejsce na hali sportowej w Główczycach jedenastego kwietnia. W wyniku tych rozgrywek na trzecim miejscu uplasowała się drużyna z gimnazjum z Barcina, drugie miejsce zajęła Dębnica Kaszubska, natomiast zasłużone pierwsze miejsce zajęły dziewczęta z gimnazjum w Główczycach. Gratulujemy wygranej oraz życzymy kolejnych sukcesów w półfinałach wojewódzkich, które odbędą się dwudziestego szóstego kwietnia.
Mecze naszej drużyny piłkarskiej Błękitni Główczyce.
trzeciego kwietnia Błękitni Główczyce zmierzyli się z zespołem Chrobry Charbrowo. Mecz zakończył się wynikiem dwa do pięciu. Bramki dla naszych zdobyli Roman Kryków oraz Kamil Iwanicki. Tydzień później odbył się mecz Błękitni Główczyce kontra Granit Kończewo. Błękitni grali w dziesiątkę i to spotkanie przegrali jeden do jedenastu. Honorową bramkę strzelił z rzutu wolnego Przemek Romowski.
Ta lampa mnie zaczęła razić. Tak mnie nie raziła ostatnio. Ja przed chwilą. A studyjna. Wizyta studyjna. Nie powiedziałam tego? Liderów ze Szkoły Liderów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. <laughs> Jak ja to powiedziałam? dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku odbyła, ale plunęłam. <laughs> Oje.